Postać na środę to losy mniej znanych postaci, które naprawdę warto poznać. Kilka tygodni temu oglądałem dokumentalny film pod tytułem Ucieczka na Srebrny Glob, opowiadający o losach zniszczonego filmu Andrzeja Żuławskiego na Srebrnym Globie. Znam ten film, a w zasadzie to, co po nim pozostało. Jestem również fanem książki Juliusza Żuławskiego o tym samym tytule. W filmie tym Krzysztof Teodor Toeplitz w swoim mieszkaniu rozmawia z Andrzejem Żuławskim na temat reanimacji tego dzieła. W tle widać młodą partnerkę Żuławskiego, Sophie Marceau. Dziś przyjrzymy się postaci Krzysztofa Teodora Toeplitza, człowieka, na którego felietonach się wychowałem. Krzysztof Teodor Toeplitz przyszedł na świat dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Otrębusach. Pochodził z rodziny spolonizowanych Żydów Toeplitzów. Był wnukiem Teodora Toeplitza, działacza P P S i współzałożyciela Warszawskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Jego edukacja i wczesne lata to istotne elementy kształtujące przyszłość. Warto wspomnieć, że Krzysztof Teodor Toeplitz uczęszczał do renomowanego warszawskiego liceum imienia Stefana Batorego i już w młodym wieku dało się zauważyć jego uzdolnienia intelektualne. W latach młodości związał się z organizacjami młodzieżowymi, takimi jak Związek Walki Młodych i Związek Młodzieży Polskiej. Niestety Zetempowiec. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku ukończył historię sztuki na Uniwersytecie Warszawskim. Krzysztof Teodor Toeplitz w świecie dziennikarstwa był ikoną, a jego wkład w rozwijanie mediów i kształtowanie opinii publicznej jest nieoceniony. Jego pierwsze kroki w dziennikarstwie stawiał już jako młody człowiek. Debiutował w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku recenzją filmową na łamach czasopisma Młodzi idą, co było zapowiedzią jego przyszłej kariery krytyka filmowego. Toeplitz współpracował z wieloma prestiżowymi w owym czasie czasopismami, takimi jak Świat, Nowa Kultura, Przegląd Kulturalny oraz później Kultura. Jego felietony i artykuły zyskiwały uznanie czytelników i były ważnym głosem w ówczesnej kulturze popularnej. W swoim alfabecie Jerzy Urban napisał: Umie wszystko. Napisze artykuł, felieton, komiks, scenariusz, powieść, recenzję filmową, esej, dzieło teoretyczne. Jednym z najważniejszych etapów jego kariery było pisanie felietonów jako K T T w czasopismach Polityka i Kultura. Jego teksty dotykały kluczowych tematów społecznych i kulturalnych. W liceum w każdy piątek stawiałem się w kolejce po Dziennik Bałtycki z programem oraz Politykę, aby zacząć dzień od felietonów K T T i Daniela Passenta.
Krzysztof Teodor Toeplitz odegrał niezapomnianą rolę w stworzeniu kultowego polskiego serialu telewizyjnego Czterdziestolatek. Serial ten powstał we współpracy z reżyserem Jerzym Gruzą. To był projekt, który zachwycił polskich widzów i wciąż pozostaje ważnym punktem w historii polskiej telewizji. Serial ten, emitowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem, stał się ikoną polskiej telewizji i wywarł ogromny wpływ w społeczeństwo. Opowiadał o losach Magdy i Stefana Karwowskich, małżeństwa z problemami typowymi dla swojego pokolenia, posiadających małego Fiata, czy też mieszkających w bloku z wielkiej płyty przy ulicy Pańskiej. Postaci te stały się niezwykle autentyczne, a ich historie emocjonujące i wzruszające. Warto podkreślić, że wiele wątków w Czterdziestolatku to nic innego jak felietony K T T przeniesione na ekran. Opowieści doktora Karola Stelmacha czy kobiety pracującej to tylko niektóre z tematów, które znalazły się w serialu, a które Toeplitz opisywał w swoich felietonach. To brzmiało zawsze jak felieton K T T z ostatniej strony polityki. Bo czy wypowiedź Karola „U nas można uchodzić za kulturalnego człowieka, nie mając zębów na przedzie” nie jest żywcem z jego felietonu? Serial Czterdziestolatek to nie tylko rozrywka, to także lustrzane odbicie ówczesnej rzeczywistości, społecznych dylematów i codziennych rozterek Polaków. Dla wielu widzów to nie tylko seria odcinków, to po prostu opowieść o nich samych. Poza czterdziestolatkiem miał znaczący wpływ na polską kinematografię. Początek jego kariery filmowej to scenariusz do filmu Pan Anatol szuka miliona z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego w reżyserii Jana Rybkowskiego. Serial Czterdziestolatek to nie jest jedyny owoc współpracy z Jerzym Gruzą. Pracował nad scenariuszami do innych filmów, takich jak Dzięcioł z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, czy też pełnometrażowy Motylem jestem, czyli romans czterdziestolatka z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku z niezapomnianą, zjawiskową Ireną Jarocką, czy arcynieudany Czterdziestolatek dwadzieścia lat później. Nie ograniczał się jednak tylko do komedii czy dramatów. Stworzył również film Gorączka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w reżyserii Agnieszki Holland, który odniósł sukces zarówno w kraju, jak i za granicą. Gorączka na festiwalu w Gdyni zgarnęła Złote Lwy, a Bogusław Linda i Krzysztof Zaleski otrzymali wyróżnienie za pierwszoplanową rolę męską. Inny znaczący film to Miłość ci wszystko wybaczy w reżyserii Janusza Rzeszewskiego. Ten film również zawdzięcza swój sukces scenariuszowi autorstwa Krzysztofa Teodora Toeplitza.
K T T to także literat. Jednym z jego pierwszych wydawnictw była książka Mieszkańcy masowej wyobraźni. W tej pracy Toeplitz badał wpływ mediów masowych na formowanie naszych wyobrażeń i postrzegania rzeczywistości, co było tematem, który pozostawał z nim przez całe życie. Natomiast w szkicach edynburskich, czyli System telewizji, wydanej przez Państwowy Instytut Wydawniczy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, autor zgłębia się w temat telewizji, analizując jej wpływ na społeczeństwo. Książka ta jest istotna dla zrozumienia jego poglądów na media masowe. W sztuce komiksu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku K T T zajmuje się tematem komiksu i przyczynia się do zrozumienia tego gatunku w Polsce. Jest to chyba jedno z pierwszych polskich opracowań na ten temat, choć być może Zygmunt Kałużyński mógł popełnić coś wcześniej. Rzecz, której osobiście nie mogę mu wybaczyć, to to, że w okresie powstania i działalności N S Z Z Solidarność Toeplitz zajmował stanowisko, które różniło się od głosów większości. Był publicznie krytyczny wobec ruchu solidarnościowego i wspierał rząd generała Jaruzelskiego, także w okresie stanu wojennego. Niestety od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku był członkiem P Z P R. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, po okresie przemian politycznych, gdy Polska znalazła się na rozdrożu, to Okrągły Stół stał się miejscem historycznych negocjacji pomiędzy przedstawicielami władz komunistycznych a opozycją. Krzysztof Teodor Toeplitz był jednym z uczestników tych rozmów po stronie rządowej. W życiu prywatnym Krzysztof Toeplitz był ojcem trójki dzieci, w tym kompozytora i basisty Kaspra Toeplitza, który urodził się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Jego drugie dziecko to dziennikarka Faustyna Toeplitz-Cieślak, urodzona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, znana z pracy w mediach. Trzecim dzieckiem Toeplitza jest raper i organizator ślizgu Franciszek Teodor Toeplitz, lepiej znany jako Franek. On urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i przyczynił się znacznie do rozwoju polskiej sceny muzycznej. Krzysztof Teodor Toeplitz zmarł trzydziestego marca dwa tysiące dziesiątego roku w Warszawie. Jak widzicie, jego życie było niezwykle bogate i zróżnicowane. Był cenionym dziennikarzem, pisarzem, scenarzystą, felietonistą i krytykiem filmowym. Cenionym zarówno przez ówczesną władzę, jak i opozycję. Sąsiad z ostatniej strony polityki, Daniel Passent, podkreślił, że Toeplitz był socjalistą, krytycznym zarówno wobec P R L, jak i wolnej Polski. Nigdy nie ukrywał, że ma serce po lewej stronie. Jeśli Ci się podobało, daj suba i lajka i poczekaj na następną opowieść.